Jak totalnie rozp. Idź święta. Po pierwsze zabij Mikołaja. Po drugie zabierz swoje prezenty. Chyba że nie dostałeś niczego, wtedy zabierz czyjeś prezenty. Po trzecie spal choinkę. Lepiej spal wszystkie choinki w mieście. Świąteczna atmosfera.
Nieprawdaż?
Po czwarte zniszcz świąteczną piosenkę Want for Christmas You, bo jej nie lubię. Po piąte obejrzyj 666 raz film 2012, bo nie ma to jak zwalone budynki w święta, co nie? A poza tym to bardzo fajny film. Będę to oglądał, bo lubię ten film i dlatego, że mam najgorszą wigilię klasową w moim życiu, bo połowa klasy chora, moja wychowawczyni chora, i ja chory, i nie mogę iść, a kolego, co miał mi dać prezent, też jest chory i na razie gówno z tego ma. To jest naprawdę smutne. Pozdrawiam wszystkie osoby z mojej klasy, które również nie mogły uczestniczyć w wigilii klasowej z powodu choroby. Pominie mnie cała klasowa świąteczna atmosfera i połową ludzi z klasy. Albo nawet większości. Dlatego zdrowych, spokojnych, wesołych świąt życzę wam. Radlerek.